Dobry wieczór, Jolanta Pieńkowska, zapraszam na Monitor Wiadomości. A dziś będziemy mówić o tym, czy w przyszłym roku grozi nam kryzys finansów publicznych, czy też ratunkowy plan ministra Jarosława Bauca okaże się... Dobry wieczór, Jolanta Pieńkowska, zapraszam na Monitor. Dobry wieczór, Jolanta Pieńkowska, zapraszam na Monitor Wiadomości. A dziś będziemy mówić o tym, czy w przyszłym roku grozi nam kryzys finansów publicznych, czy też ratunkowy plan ministra Jarosława Bauca okaże się na tyle skuteczny, by tego uniknąć. Prezes N B P Leszek Balcerowicz uważa, że będzie to możliwe tylko wówczas, gdy deficyt budżetowy w przyszłym roku będzie mniejszy niż tegoroczny. Szef Banku Centralnego rozmawiał o tym z ministrem finansów. A założenia przyszłorocznego budżetu wciąż nie są znane. W tej sytuacji S L D żąda, by podczas najbliższego posiedzenia Sejmu rząd przedstawił dokładny stan finansów państwa i założenia budżetu na przyszły rok.
Nadal nie wiadomo, ile pieniędzy zabraknie w przyszłorocznym budżecie, ani jakie są inne jego założenia. Resort finansów nieoficjalnie mówi o brakujących osiemdziesięciu miliardach złotych. Tak duży deficyt to jednak pewna katastrofa. Minister finansów chce ograniczyć go do niecałych trzydziestu czterech miliardów. Konieczne byłoby jednak zmniejszenie wydatków, wstrzymanie realizacji niektórych ustaw, które nadmiernie obciążają państwową kasę oraz znalezienie dodatkowych dochodów.
Jest pewien, pewien wachlarz możliwości. Wśród tych możliwości istnieje oczywiście zamrożenie rent i emerytur, czy na rok, czy na dwa lata. To, to są kwestie do dyskusji w przyszłości.
Prezes N B P, który spotkał się z ministrem finansów, nie chce komentować konkretnych rozwiązań, ale uważa, że systematyczne ograniczanie deficytu jest nieodzowne.
Jest rzeczą niezmiernie pożądaną, aby deficyt finansów publicznych zaplanowany na rok przyszły był znacząco mniejszy niż ten, który wystąpi w tym roku, i aby zdążać do zrównoważenia finansów państwa.
S L D żąda, by premier przedstawił w Sejmie, jaki jest stan budżetu oraz plany na przyszły rok. Opozycja chce, by rząd wstrzymał wykonanie wszystkich ustaw obciążających dodatkowo budżet.
Niepodjęcie wymienionych działań będzie dla opinii publicznej czytelnym sygnałem, Że rząd nie jest zainteresowany ratowaniem finansów publicznych.
Ekonomiści nie mają złudzeń, że już konieczne jest zahamowanie dalszego wzrostu wydatków.
Rzeczą bezdyskusyjną, absolutnym minimum jest przekreślenie skutków dla wydatków budżetu nowo uchwalonych ustaw.
Niestety wiele sposobów oszczędzania mogą odczuć obywatele, na przykład zamrożenie waloryzacji świadczeń socjalnych czy płac w budżetówce.
Trzeba zaatakować to, co się nazywa sztywnymi wydatkami. A tego się nie daje zrobić z miejsca, bo to wymaga reformy finansów publicznych, to wymaga często bardzo niepopularnych posunięć.
Jakie ostatecznie rozwiązania zaproponuje minister finansów, być może okaże się jutro na posiedzeniu rządu. Pod warunkiem jednak, że do ministrów trafi przygotowywana przez resort finansów propozycja założeń.
A w studiu Monitora są wicepremier i minister gospodarki Janusz Steinhoff oraz posłowie Wiesław Kaczmarek z S L D i Mirosław Pietrewicz z P S L u. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panie premierze, zacznijmy od tego, że o dziewiątej wieczorem rozpoczęło się spotkanie premiera z prezydentem Aleksandrem Kwaśniewskim. To spotkanie zakończyło się wedle informacji agencyjnych dwadzieścia minut temu. Czy wiadomo, czego dotyczyło i czy zapadły na nim jakieś ustalenia?
Ja myślę, że oczywiście w części, tak sądzę, to spotkanie dotyczyło również kwestii związanych z budżetem, z finansami publicznymi, z ustawami, które są w podpisie u pana prezydenta. Ja zresztą miałem okazję w sobotę o tym z panem prezydentem rozmawiać na prośbę pana premiera Buzka. Natomiast oczywiście pewnie szereg innych tematów panowie poruszali. Chciałbym podkreślić, że oczywiście w tej chwili dla rządu sprawą nadzwyczaj ważną i powiedziałbym najpilniejszą jest przedłożenie założeń do ustawy budżetowej. Minister finansów do dzisiaj, do tej chwili projektu tych założeń mi nie przedstawił, w związku z tym Rada Ministrów nie może się zająć tym w dniu jutrzejszym, dlatego że ministrowie muszą mieć czas na zapoznanie się z tym dokumentem.
To kiedy się zajmie tymi założeniami?
Ja myślę, że w każdej chwili, oczywiście jest to bardzo skomplikowana i trudna materia, przygotowanie założeń do ustawy budżetowej. Minister finansów przedłoży ją, ja sądzę, niezwłocznie. Natomiast oczywiście ministrowie muszą mieć czas na przeprowadzenie dyskusji, na zapoznanie się z tymi materiałami. Chciałbym powiedzieć, że te prace trwają, w mass mediach pojawiają się kolejne mutacje studialnych materiałów z Ministerstwa Finansów. Do tej pory żaden oficjalny dokument nie wpłynął. Ja zresztą mam podstawy twierdzić, iż część tych danych, które są zawarte w tych materiałach przekazanych przez mass media, są do podważenia.
No właśnie, ale, ale te liczby... A jak panowie, czytając to, co pojawia się w publikacjach prasowych, patrzą na te liczby, które tam padają? Czy ten deficyt, dziura w przyszłorocznym budżecie rzeczywiście może sięgnąć osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu miliardów złotych?
Pewnie trzeba by najpierw <clears throat> próbować przewidzieć, czym się skończy ten rok. W końcu każdy rok następny jest planowany w oparciu o rok poprzedni.
Sejm zgodził się na nowelizację tegorocznego budżetu.
No, mieliśmy nadzieję, że to jest ostatnia nowelizacja, ale wydaje się, że tak nie będzie, bo proszę zwrócić uwagę, jak szybko zmieniły się opinie niezależnych ekspertów na temat tempa wzrostu gospodarczego. Tutaj oczywiście prezes N B P U zaproponował, żeby deficyt w roku przyszłym był, był mniejszy. Czasami się zastanawiam, czy żyję na jawie, czy śnie przy takich komentarzach, bo żeby być oryginalnym, to można zażądać nadwyżki. Ona jest w ogóle pożądana w budżecie.
No ale bardzo byśmy wszyscy tego chcieli, panie pośle.
No ale widać realnie, że rzeczywistość jest troszeczkę inna i dyktuje o wiele bardziej rygorystyczne warunki. To widać po stronie przychodów, to widać po stronie przychodów, zwłaszcza w vacie, bo to, do, ten, ten podatek pokazuje, czy ruch w gospodarce jest, czy nie ma. My wszyscy się dzisiaj koncentrujemy niestety na świecie związanym z cięciem wydatków. Mało jest dyskusji. Tu nie widzę na przykład aktywnej postawy kierownictwa Rady Polityki Pieniężnej Narodowego Banku Polskiego. Czy te warunki, w których jest prowadzona dzisiaj polska gospodarka, są sprzyjające dla podejmowania ryzyka działalności gospodarczej, czy raczej zachęcamy kapitał przedsiębiorców do bezpiecznego inwestowania w obligacje, papiery rządowe i nie dotykania się działalności gospodarczej, bo ona jest dzisiaj działalnością wysokiego ryzyka.
Panie pośle, czy jest możliwe, że ta dziura w przyszłorocznym budżecie może sięgnąć osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu miliardów złotych?
Ja myślę, że jeżeli brać za dobrą monetę to, co ukazuje się w prasie, to znaczy te informacje, które prasa podaje odnośnie jakoby założeń przyjmowanych przez ministra finansów co do tempa wzrostu produktu krajowego brutto w przyszłym roku dwa i dziewięć dziesiątych procent oraz no, pewne takie wycinkowe inne dane, które nie wskazują na to, aby na przykład rentowność przedsiębiorstw miała się zmniejszyć jeszcze poniżej tego poziomu, który jest w bieżącym roku, to właściwie nie widzę podstaw do tak dramatycznego zmniejszenia planowanych dochodów budżetu w przyszłym roku.
Poniżej zera
Wręcz powiedziałbym, że powinien nastąpić pewien ich wzrost. W związku z tym, jeśli tylko wydatki miałyby się powiększyć o pewne zobowiązania bieżącego roku, niezrealizowane zobowiązania budżetowe z roku bieżącego, no to można oczekiwać pewnego zwiększenia, kilkunastomiliardowego zwiększenia wydatków. W sumie zatem nie wiem, skąd się bierze ta kwota, o której się tak najczęściej mówi, około sześćdziesięciu miliardów złotych. To mi się szacuje, że tak powiem, z grubsza biorąc, szacowałbym na trzydzieści parę do czterdziestu miliardów złotych.
A
I to było moim zdaniem to, co wynika z dostępnych nam liczb.
Ale już w tej chwili, jak czyta się opinie analityków, one są zgodne, że być może to, co analitycy będą doradzać inwestorom, to to uciekajcie z Polski.
No absolutnie nie.
Panie redaktor, tylko że jest jedna sprawa z analitykami, ja już też nie wiem, czy następuje taka sukcesywna zmowa, ponieważ ja pamiętam, jak kiedyś dyskutowaliśmy, czy dwa procent, czy dwa i pół procent to jest tragedia w finansach publicznych.
To jest, to jest niepoważne po prostu.
Mówię o wielkości deficytu w relacji do produktu krajowego brutto. Ostatnio czytam, że tym poziomem bezpieczeństwa jest cztery i pół procent. Ja nie wiem, która dana dzisiaj obowiązuje. Ja widzę, że to jest tak, to są tak ruchome piaski, więc jakakolwiek dzisiaj dyskusja, bo my dzisiaj właściwie